Szybko, Luczek, może nam się uda zdążyć na pociąg. O, o, ale nikogo tutaj nie ma. Spokojnie, poczekajmy tutaj sekundkę na ławce i za chwileczkę tutaj coś przyjedzie.
No nie wiem, Pimpek, tu nie zapowiada się, żeby przyjechał jakiś pociąg. Zobacz, jest tak pusto.
Masz rację, nikogo tutaj nie ma, ale wiesz co, w takim razie jak my wrócimy do domku, chyba mam pomysł. Widzisz tą latarkę? Łap, dam ci taką jedną i zobacz, tutaj jest taki tunel, chyba musimy wejść tam do środka.
No, wejść do środka tego tunelu, ale tam może jechać pociąg.
Nie no, spokojnie, co ty w ogóle mówisz? Nie będzie tutaj żadnego pociągu, no chodź! Jeju, Luczek, ale my długo idziemy i chwila, tu jest jakiś pociąg. O, o, chyba musimy chwilkę poczekać, zanim przejdziemy dalej i tu jest jeszcze więcej osób, które szukają pociągu.
Pimpek, ja nie chciałem tutaj przychodzić, to twoja wina.
No spokojnie, patrz, tam jest jakieś przejście i będzie nasz domek, ale fajnie, tylko pozwól, niech ten pociąg normalnie przejedzie i zaraz, czemu tam jest tak ciemno tak z tyłu? Ja coś widzę, tam jest jakiś wielki pociąg, ale chwila, on nie jest chyba normalny.
Co ty gadasz, Pimpek? On chyba nawet jedzie w naszą stronę, może nas zgarnie.
Nie, czekaj, to jest jakiś pociąg, który kojarzę, on jest z bajki i nazywa się Tomek, ale chwila, czemu on ma takie czerwone oczy?
Dobra, jednak może zwiewajmy, Pimpek, to jest chyba zły pomysł, żeby z nim gadać.
Nie, to jest jakiś straszny pociąg, szybko uciekajmy! Jaki on jest wielki i szybki, o nie, widzisz to i chwila, tutaj na dole też są te pociągi, Luczek, szybko, on cię zaraz przejedzie!
Faktycznie my chyba nigdy nie uciekniemy mu, o nie, tu jest ciężko, tu ma jak przeskoczyć.
O nie, ile tutaj jest beczek, co tu się dzieje?
A!
Luczek, ty nie żyjesz, a ten pociąg jest tak blisko, zostaw mnie, ty głupi pociągu, nie, on mnie zaraz zje! Tutaj jest tyle ognia, ała, co tu się dzieje, pociągu, zostaw mnie, on teraz skręcił tu i chwila, gdzie ja mam teraz iść? Nie, on mnie przejechał. Co to było, Luczek? Ten pociąg Tomek jest naprawdę szybki i chwila, on tam znowu jest, nie, my musimy wrócić do domu!
Dobra, tym razem musimy uważać, tak, i ten głupi pociąg, dobra, lecimy!
Szybko, ja nie mogę, na razie jest dosyć daleko, ale on się zbliża. Nie, dawaj tutaj. Musimy teraz skakać, tak jak poprzednio tutaj zginęliśmy i tutaj na dole. Jeju, tych pociągów jest tak dużo, ale my stąd uciekamy.
Pimpek, nie gadaj, lepiej tylko uciekaj, bo ten pociąg jest tuż za tobą.
On jest tak blisko, nie, zostaw mnie pociągu i uważaj, o, o, tutaj już byłem, tutaj są takie spalone pociągi, uważaj, żeby przez przypadek nie wejść tutaj i jeju, ten pociąg Tomek jest bardzo blisko, ale spokojnie, my damy radę, o, o, czekaj, gdzie on jest? On jest tuż za nami, nie, nie zatrzymuj się szybko, my musimy wejść teraz do tych rozwalonych pociągów, co tutaj się stało?
Nie wiem, Pimpek, to wygląda, jakby to był jakiś wypadek, uważaj!
Ała, czekaj, coś mnie uderzyło i chwila, musimy teraz uciec, chyba tędy na górę, albo nie, tutaj przez te drzwi!
Dobra, Pimpek, lecimy górą, dawaj szybko!
O nie, zaraz i uważaj na te beczki, one chyba wybuchają, ale zaraz, wydaje mi się, czy my zgubiliśmy tego Tomka. Nie, on jest tutaj cały czas za nami!
Patrz, tutaj nawet U F O jest, co to ma być? Uciekamy, uważaj, tu jest belka.
Ojej, nie skaczmy na to, tylko uważaj, musimy przeskakiwać tak, żeby nie wpaść do tej dziury. A, pociąg Tomasz jest coraz bliżej, nie dotykaj mnie, panie Tomaszu, proszę!
Pimpek, o nie, o, ale to był jumpscare, tutaj jest kolejny pociąg, uciekamy!
Ale poczekaj, ten pociąg jest normalny, widziałeś? On miał takie zwykłe oczy i on chyba zatrzymuje ten zły pociąg, który cały czas jest przy mnie.
O nie, on jest tuż za nami, Pimpek, to już chyba jest nasz koniec, on chyba przyspiesza, nie wiem!
No nie, naprawdę jest bardzo blisko, ale patrz na mnie, wow, tutaj jest coś zakręconego i chwila, co ten Tomek robi? Nie, czemu on jest tutaj tak blisko? On się zbliża!
Jak on jedzie w ogóle po tych torach, Pimpek, to jest nielogiczne!
No właśnie, pociągi po czymś takim nie jeżdżą. Przepraszam cię, ja po prostu chciałem wrócić do domu. Proszę, panie pociągu, zostaw nas, bo ja ci nic nie zrobiłem chyba, co nie?
Nie no, Pimpek, ty nic nie zrobiłeś, ale dobra, uciekamy, ja jestem przed tobą, jak coś, to on zje ciebie!
Jak to co? Ej, chwila, tu się pojawił drugi pociąg, ale ten pociąg Tomek jest dobry i szybko przejdźmy przez niego. Tu są znowu jakieś wybuchowe beczki i chwila, ten pociąg Tomek jest jeszcze bliżej, nie, uciekaj!
Dobra, Pimpek, tylko uważaj na te beczki, nie dotknij żadnej!
Jeju, ja się boję, ale chyba mi się udaje. Raz, dwa, a ten pociąg jest coraz bliżej. O nie, zostaw mnie pociągu, błagam cię, nie dotykaj nas. A, ja jestem niesmaczny, czemu on chce mnie potrącić?
I czemu on przelatuje przez te beczki i żadnej nie strąca, to jest dziwne, patrz, tu jest kolejny pociąg!
Ojeju, czekaj chwilę, czy to jest zmiana toru? Tak, poczekaj na to, uwaga, panie Tomku, zobaczymy, jak ci się uda, uwaga. Ten pociąg Tomek tutaj przejeżdża i on chyba tutaj nie skręci. Patrz, on uderzył w ten pociąg i zaraz on zniknął. O, o, Luczek, co tu się stało?
Ej, Pimpek, może a powinniśmy pójść, co się stało?
Co to było, Luczek? Widziałeś? Jakiś pociąg nas przejechał. Dlaczego? I nie, on nie daje za wygraną. Ten pociąg Tomek cały czas nas goni.
No nie, Pimpek, wydaje mi się, że powinniśmy tam na samym końcu wrócić na ten tor.
Masz rację, bo tam jechał jakiś drugi pociąg. Nie gadaj, tych pociągów tutaj jest, wiesz co, troszeczkę za dużo, ale szybko, teraz wiemy, jak to przejść, więc chyba uda nam się bez problemu, nie?
No właśnie, Pimpek, i dawaj, nawet się tutaj nie zatrzymujemy.
Masz rację, odpalę tutaj latarkę, ale nie wiem dlaczego, czemu ten pociąg Tomek jest coraz szybszy, tak mi się przynajmniej wydaje, on przyspiesza!
Nie no, Pimpek, nawet się nie odwracaj, po prostu biegnij ile sił w nogach.
Pociągu Tomku, nie dotykaj nas, jak on w ogóle przechodzi przez ten rozwalony pociąg, ty to rozumiesz? On normalnie może przez to przejść, to samo co my.
Nie wiem, Pimpek, to jest trochę dziwne, przecież to jest pociąg, co nie, on wszystko rozwala.
No właśnie, ty nie powinieneś tędy przejść, ej, zatrzymaj się! O, o nie, ja nie mogę być tak blisko niego, ja się boję, nie, dobra, szybko, Luczek, pomóż mi!
Pimpek, ja mam malutko życia, zaraz dednę, chyba nie wiem, czy dam radę.
No co ty mówisz? Ja też mam malutko życia i do tego jestem bardzo blisko temu złemu pociągowi. O nie, nie dam się zjeść, szybko, ale tu jest dobry Tomek. Ej, ty dobry pociągu Tomku, co ty robisz? Czemu ty nie zatrzymujesz tego złego pociągu? Rozumiesz to, Luczek?
Nie wiem, Pimpek, ale patrz, jak ja jestem daleko, a za tobą jest ten pociąg.
Nie, on jest tak blisko i czemu on ma takie straszne czerwone oczy? Ja się go tak boję. Tutaj już byliśmy, już wiemy, jak to przejść. Ej, teraz to zauważyłem. Przecież tutaj są takie Tory, tylko one tak prowadzą jak spirala, wow, ale ten pociąg w ogóle się tak nie rusza, nie wiem, o co tutaj chodzi.
On też tak powinien po tym jeździć, a on mimo wszystko idzie dalej.
No właśnie, wiesz dlaczego? Bo to jest zły pociąg, Tomek. To nie jest normalny, taki dobry, taki jaki widzimy tutaj przed nami. Chwila, on się powinien pojawić. O właśnie, panie Tomku, pociągu, co ty robisz? Czemu ty nie zatrzymujesz tego złego pociągu? Nie wiem, nieważne, ale uważaj, Luczek, za chwilę dojdziemy do tego miejsca, gdzie przejechał nas ostatnio ten pociąg. Teraz nie możemy na to pozwolić, ale najpierw ucieknijmy temu złemu Tomkowi.
Musi nam się to udać, Pimpek, uważaj tylko na te beczki.
Masz rację, muszę uważać, te beczki nie wyglądają zbyt przyjaźnie, a ten Tomek jest tak blisko, nie, proszę, nie dotykaj mnie!
Dawaj, Pimpek, uważaj, ja już przeskoczyłem, szybko!
No nie mogę, co tu się dzieje? Czemu tutaj na tych torach jest tyle przeszkód? One powinny być puste chyba, co nie? Ten pociąg nie ma jak przejechać. No ale to jest jakiś zły Tomek, on chyba może przejechać wszędzie.
No właśnie, Pimpek, dawaj tutaj i potem przeskoczymy.
Dlaczego ten pociąg jest tak blisko, a my nie możemy przejść dalej? Tu jest koniec torów, ale chwileczkę, szybko, Luczek, chodź tędy, może tutaj nam się uda przejść.
No właśnie, Pimpek, dawaj szybko, o nie, to jest pociąg!
Szybko przejdź tędy, tu są drugie tory. Dobra, udało nam się, uff, prawie by nas przejechało. Jeju, ej, zaraz, ten pociąg Tomasz chyba zniknął.
Faktycznie, udało nam się chyba!
Juhu, ale super! Dobra, teraz na szczęście nic nas już nie będzie gonić, ale super! Ale zaraz, Luczek, co jest? Tu jest ten zły pociąg! My go jeszcze nie zgubiliśmy!
O nie, szybko w nogi, Pimpek, biegniemy!
Ja nie mogę, co to jest? Czemu ten pociąg jeszcze nie odpuścił? I czekaj, nie, tu jest jakiś dziwny pociąg. Duch tego pociągu chyba nam się pokazał. O nie, a ten pan Tomasz jest coraz bliżej.
Ej, faktycznie, dobra, nie, Pimpek, ja idę za tobą, ja się strasznie cykam, ja chcę do domu!
Ja nie mogę, ja też już chcę wrócić. Proszę cię, pociągu, zostaw nas chwila. Chyba widzę światełko w tunelu. Czy tam już jest koniec? Ej, dobra, wytrzymaj jeszcze chwilkę, zaraz będziemy w domu.
Tak, Pimpek, proszę, ten pociąg jest taki straszny, aaa!
Co tu się dzieje? Czemu to jest taki czerwony pociąg i zaraz gdzie my idziemy? Nie, to już nie jest normalna stacja kolejowa. Luczek, co to jest?
Nie wiem, Pimpek, biegnijmy tam tylko do światełka, błagam cię!
Wow, jak to wygląda, ale zaraz ten pociąg Tomasz cały czas jest za nami. Nie, Tomek, zostaw nas, co ty robisz?
Dobra, Pimpek, dawaj pod tymi beczkami, to jednak nie jest wyjście.
Masz rację, a ja myślałem, że to już jest koniec. <laughs> Dlaczego? No nie, przepraszam, że nas tutaj wciągnąłem, Luczek. Ja naprawdę tego nie chciałem zrobić. Myślałem, że dojdziemy szybko do domu.
Ale patrz, tu już jest jakieś wyjście.
Masz rację, chyba nam się udało. O tak, gdzie my jesteśmy, ale nie, ten zły pociąg jest blisko nas. Dobra, skacz bardzo dobrze, żebyś tylko nie spadł i uwaga, dobra, jesteśmy. Tu jest jakiś wielki wodospad, ale za nami ten pociąg cały czas tu jest.
No nie, Pimpek, i te tory tędy prowadzą. Dobra, dawaj szybko, tam jest chyba jakieś naprawdę światło.
Dobra, musimy teraz tylko przejść przez to, nie spadnij na dół, bo to się może źle skończyć i szybko uciekamy do tunelu.
On już tutaj wjechał, jest strasznie blisko. Nie, ty głupi pociągu, zostaw mnie. O, o, nie podoba mi się to. Widzisz, co tutaj się dzieje? Proszę, tylko nie to. Gdzie my teraz jesteśmy? Tutaj są chyba jakieś stare pociągi. O, o, co to ma niby być? I wow, widziałeś to? To był jakiś straszny pociąg przed chwilą.
To było takie szybkie, ja go nawet nie zauważyłem, ale dawaj do tego światła!
To już jest chyba koniec, ale czemu tu są rozwalone pociągi? O, o, nie podoba mi się to, Luczek. Nieważne, ten pociąg Tomasz przyspiesza. A tu już jest wyjście, nie dogonisz nas pociągu. Ła, szybko, uciekamy stąd.
Tak, musimy dojść do domu, uwaga, jest!
Uff, udało nam się chwila i zaraz, czy my go pokonaliśmy? O nie, on tutaj stoi na torach.
I wybuchnął, o tak, to chyba koniec tego złego pociągu!
Ja nie mogę, ale to było śmieszne. Widziałeś to? Ten dobry pociąg rozwalił pociąg Tomka i bardzo dobrze.